Troszkę nietypowo, ponieważ wszystkie nawozy zostały zastosowane po siewie. Jest to stanowisko po cebuli, czyli nie do końca tak, jak powinno się prawidłowo robić, bo nie ma zmianowania. Jeśli przejdziemy się po polu, miejscami widać sporadyczne problemy związane z fuzariozami. Niektóre cebule coś takiego łapią. Natomiast część plantatorów uważa, że pod względem herbicydowym wyczyszczone pole, cebula po cebuli jest łatwiej im uprawiać i ryzykują pod tym kątem. Stanowisko o przyzwoitych zasobnościach, zawartość fosforu, jak dobrze pamiętam, powyżej 60 mg, potasu około 170. W tym rejonie Słupcy Wrześni borykamy się z problemem, widać jaśniejsze gleby, czyli nie ma gleba takiej buforowości i w tym momencie bardzo często na tych glebach, pomimo uregulowanego odczynu, jak pH mamy w okolicach 7, widzimy, że mamy niską zawartość w glebie wapnia. Niektórzy się zastanawiają przy dłuższej uprawie cebuli, skąd pH pól jest w granicach 7,5, a nawet 8, a nigdy nie wapnują. Odpowiedzią na to pytanie jest temat wody. Jeśli plantacja jest nawadniana, 20 mm to jest 200 ton wody na hektar. Przy systematycznym nawadnianiu pH gleby zbliża się w okolicy pH wody, która jest używana w trakcie nawadniania. Dla rośliny nie ma różnicy, czy sole mineralne, nawóz pochodzi fizycznie z obornika, czy z granulki, czy czasami z wody. Jeśli wody są podskórne, czasami one są bogatsze w składniki pokarmowe, wtedy z nawożenia możemy troszkę ograniczyć. Jako pierwszym nawozem jakieś w okolicach wschodu zastosowano kompleks, czyli nawóz bezchlorkowy z specjalną formułą fosforu, która działa zarówno w niższych, jak i wyższym pH. Jak widzimy, mamy jaśniejsze gleby. W tym rejonie, nawet jeśli można wjechać w pole, rzadko kiedy na tych jasnych glebach decydujemy się na siewy marcowe. Częściej czekamy, aż ta gleba się nagrzeje, żeby po prostu po posianiu roślina nie straciła wigoru, cały czas nam ładnie rosła. Na Kujawach, na ciemniejszych ziemiach, które szybciej chwytają temperaturę, nagrzewają się, Po prostu te siewy wykonuje się jak najwcześniej. Jeśli porównamy stan plantacji na dzisiaj na ciemnych ziemiach i na jasnych tutaj, to przeważnie na ciemnych ziemiach szczypioru już nie ma, jest zasnięty. Ten rejon Słupcy Wrześni jest opóźniony około 2 tygodnie do nawet 5 tygodni i to jest rok w rok. W tym roku mamy troszkę przyspieszoną wegetację, co widać również po żniwach, bo w lipcu nie tylko zboże w większości lokalizacji udało się ściągnąć z pola, ale również i słomę. W związku z tym, że brakuje wapnia, po połowie maja zastosowano saletrę wapniową w czystej postaci Yara Liva Tropicote, 15,5% azotu oraz 26% wapnia w pełni rozpuszczalnego w wodzie. I po połowie czerwca ostatnie nawożenie, saletra potasowo-wapniowa, najszybciej działający potas dostępny na rynku. Jeśli mówimy o nawożeniu dolistnym, to z czym się borykaliśmy najczęściej, to to, że brakowało nam po prostu szczypioru. W tym momencie na to, żeby pobudzić roślinę do intensywnego wzrostu, nie tylko korzeń, ale również góra, stosuje się najzwyklejsze preparaty o zrównoważonym składzie. W tym przypadku był to Kristalon zielony, stosowany na tym polu dwukrotnie, częściowo w mieszaninie z Kristalif Photo, ponieważ tutaj, jeśli mówimy o herbicydach, stosowano mikrodawki herbicydowe, dawki dzielone, troszkę tych uszkodzeń, czyli środki parzące najzwyczajniej w świecie. I później, żeby szczypior zregenerować, stosowaliśmy zwiększone zawartości magnezu i żelaza, czyli Kristalif Photo z Yary. Na dobicie główki nawóz potasowy. W rekomendacjach, jeśli weźmiecie ulotkę, jest Kristalon pomarańczowy. Producent zdecydował się na Kristalon czerwony ze względu na jego lepszą rozpuszczalność i po prostu bardziej czuły opryskiwacz, którym dysponuje, że nie zapycha się po prostu na filterkach. Jeśli chodzi o mikroelementy, to już nie pierwszy rok, gdzie stosuje się tu Yaravita. Preparaty o długotrwałym działaniu. Jeśli poszukacie opinii o tych preparatach czy informacji, to są produkty, które działają przez kilka tygodni po naniesieniu, czyli pryskamy zazwyczaj raz, rzadko dla roślin, które mają wegetację powyżej 100 dni, może 2 razy w sezonie.
Oprócz składników odżywczych, czyli to, co powinno być w nawozach, są różnego rodzaju nośniki, są adiuwanty, natomiast zwracam uwagę na środki przyczepne, czyli jak napada, to nam nie zmyje. Akurat Brasitrel można tutaj bardzo fajne efekty robi z menkozebem. Tych nośników na te preparaty mączniakowe, kontaktowe też troszkę wystarcza i widać, że nawet po solidnym deszczowaniu menkozeb bardzo prosto jest rozpoznać na szczypiorze i tutaj nie trzeba być wytrawnym specjalistą, żeby coś takiego stwierdzić. Teraz w planach ostatni zabieg, który tu jest jeszcze mikroelementowy planowany, to jest miedź. Sugeruję 250 gram miedzi w czystym składniku. Temat początku załamywania się szczypioru to jest idealny moment do naniesienia miedzi, bo mamy po prostu lepiej szczypior pokryty. Chodzi o to przede wszystkim, jeśli mamy cebulę na przechowywanie czy na worek, żeby łuska nam ładnie przylegała, lśniła i nie odklejała się. Przekładając to na produkty, proponuję Yara Vita miedź, pół litra na hektar. Preparat ma 50% miedzi w swoim składzie. To, co w tym sezonie widać bardzo mocno, nawet tutaj już miałem kilka pytań wcześniej, zasychające końcówki. Jeśli spojrzycie, to co widać na najstarszych liściach, bardzo często widzimy objawy chorobowe, czyli stemphylium. Na najstarszych liściach widzimy też bardzo często objawy niedoboru makroelementów, takim jak azot. Azot był, mogło wody zabraknąć, dlatego roślina nie pociągła. Natomiast czasami się zdarza, że brakuje magnezu, pomimo tego, że był stosowany, dlatego sugeruję do zabiegów fungicydowych dodawać preparaty o podwyższonej zawartości magnezu. W tym układzie polecam najbardziej Kristalon Photo. I temat zasychających końcówek. Jeśli mamy to na najstarszych liściach, jest to potas. Jeśli jest na młodszych liściach, jest to wapń. I teraz pytanie, czy tego potasu czy wapnia zabrakło, czy roślina nie mogła go pobrać, bo na przykład wody zabrakło. To, co widzimy na plantacjach cebuli w tym rejonie, to się zaczęło jakieś 3-4 tygodnie. Jeśli plantacje były przyzwoite, to 3-4 tygodnie temu widzieliśmy początek najintensywniejszego przyrastania cebul na zgrubienie. I w tym momencie po prostu widać, że cebula nie ciągnie tylko z dołu, ale również z góry, odciąga składniki ze szczypioru i wbudowuje ją. Jeśli plantacja Ma solidne cebule, grube, no to od szczypioru też jest odciągnięte. To nie jest tak, że do samego końca szczypior na cebuli będzie lśnił. Takie rzeczy się po prostu nie zdarzają. W momencie, kiedy mamy taki stan na polu, że cebule nam bardzo intensywnie przyrastają, wtedy najbardziej skuteczne są nawozy potasowe czy wapniowe stosowane naprzemiennie. I tak z nawozów wapniowych, które tu dolistnie były stosowane, była to saletra wapniowa, kalcinit, z koktajlem mikroelementowym Superba Micromix, pół kilograma na hektar, kalcinit około 10 zł, Micromix pół kilograma, paręnaście złotych, zabieg za 20 parę złotych na hektar. Naprzemiennie z krystalonem, w tym przypadku czerwonym, też zabieg za około 20 zł. Widać, nawóz dolistny nie musi kosztować nie wiadomo ile. Ważne, żeby był skuteczny, a takie właśnie produkty są w ofercie Yary Poland. Jeśli ktoś... Saletra wapniowa ma jedną wadę. Zazwyczaj jest niemieszalna z większością preparatów. Jeśli ktoś szuka wapnia, który jest mieszalny, na rynku jest też pewien wybór. To są preparaty kilkukrotnie droższe, przekładając za cenę czystego składnika. Jeśli chcecie coś fajnego wybrać z serii Yaravita, polecam Stopit. Jest to nawóz, który zawiera wapń w swoim składzie i można go mieszać również z nawozami potasowymi. Nie zetnie się w opryskiwaczu i też przynosi bardzo fajne efekty. Tylko zamiast 10 zł na hektar trzeba wydać z 40 parę, przypuszczam, w tym momencie. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli są jakieś pytania, zapraszam do namiotu.